Witam serdecznie na kanale w parafii Matki Bożej Częstochowskiej w Legnicy. Decyzją naszego proboszcza, ojca Tomasza, rozpoczynamy kurs duchowości małżeńskiej. Chcemy razem z Państwem, a także my sami, przyjrzeć się temu pięknemu powołaniu, małżeństwu i to, co ono powinno rodzić, więc szczęście i miłość. Nazywam się Artur Zięba, jestem specjalistą medycyny rodzinnej, a także instruktorem metody rozpoznawania płodności profesora Rycera. W małżeństwie jestem już 27 lat. Pobraliśmy się po 4 latach chodzenia, jeszcze w szkole średniej. Mieliśmy wielkie marzenia, aby nasze małżeństwo się udało, abyśmy przedłużyli swoją miłość w dzieciach. Chcieliśmy mieć trochę więcej. Marzyliśmy o tym, żeby zostać lekarzami. I to nasze przygotowanie świadomie, nadzwyczaj świadomie zawierzyliśmy Panu Bogu i Matce Bożej Częstochowskiej. Na dwóch pielgrzymkach wymadlaliśmy, aby te plany, te nasze marzenia się spełniły i tak się właśnie stało. Zostaliśmy lekarzami. Po 3 latach na koniec studiów urodziło się nasze pierwsze dziecko Maciej, po 3 latach kolejne Bartłomiej, po 3 latach kolejne Małgorzata. I po 3 latach mieliśmy obydwoje mocne przekonanie i rozeznanie, że Pan Bóg jeszcze znalazł miejsce na kolejne dzieci. Nawet zapytała mnie kiedyś żona, siedząc w salonie, czy nie mam takiego wrażenia, że Pan Bóg znalazł miejsce jeszcze u nas i że pragnie dać nam kolejne dzieci. Miałem takie pragnienie, miałem takie głębokie w sercu pragnienie i jakby potrzeb Pana Boga. Otworzyliśmy się na dzieci, pojawiły się kolejne już co 2 lata, Piotr, Hania i Szymon. Chcieliśmy stworzyć rodzinę zintegrowaną. Chcieliśmy, żebyśmy mieli dla siebie jak najwięcej czasu, stąd pomysł, aby wspólnie wyjeżdżać na wycieczki, na przygody, aby się integrować, aby się poznawać, aby mieć co wspominać, aby po prostu być bliżej siebie. To jest jedna z naszych wypraw parę lat temu, wypad kajakowy. Byliśmy kilka razy na różnych rzekach na Dolnym Śląsku. Tutaj są ferie, już najstarszy syn, pełnoletni, trzyma na kolanach swoją narzeczoną, którą po 3 latach przygotowania wziął ślub. Mieliśmy to szczęście, że uczestniczyliśmy trochę w tym przygotowaniu. Pewne sugestie i wskazówki z naszego narzeczeństwa pozwalały im przeżyć dobrze to narzeczeństwo, bo byliśmy przekonani, jesteśmy przekonani, że narzeczeństwo jest fundamentem małżeństwa. Dobre przygotowanie, dobry czas narzeczeństwa jest bardzo dobrą podstawą wyjściową w małżeństwie. Tutaj jest nasza cała rodzina, już w dniu ślubu. Szykujemy się na wyjazd do kościoła i najstarszy syn ożenił się z Alicją, która stała się też, traktujemy ją jako naszą córkę też. Traktujemy, a więc jakby nasza rodzina się powiększyła.
Nasz wykład o duchowości małżeńskiej zaczniemy od fundamentów, od świata wartości, świata ducha. Praktycznie wszyscy się nim kierujemy świadomie albo mniej świadomie. To jest podstawa, na której budujemy nasze życie, budujemy wybory, dokonujemy wyborów, a więc warto się przyjrzeć, jak ten świat wartości wygląda. Jan Paweł II pytany, jakie jest najważniejsze zdanie w Ewangelii, wskazał właśnie na to z Ewangelii Świętego Jana. I poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. My jako ludzie potrzebujemy znać sens naszego życia. Nie tylko pragniemy osiągać pewien ciąg budowanych celów, to nas nie zaspokaja. Chcemy wiedzieć, skąd jesteśmy, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Bez odpowiedzi na pytanie, kim jestem, trudno jest żyć, trudno jest podejmować decyzje. <clears throat> A widzimy, że decyzje musimy podjąć, że życie jest jakimś ciągiem decyzji. Dawno się już nad tym zastanawiano, już w starożytnej Grecji filozof Arystoteles powiedział, że chęć poznania jest przyrodzona gatunkowi ludzkiemu. To my pragniemy poznać tą prawdę. Kim jestem? I człowiek kieruje się zawsze dwoma skrzydłami do poznania wiary, do poznania prawdy. To jest rozum i wiara. Rozum to jest nasz wysiłek ludzki. Jesteśmy obdarzeni niezwykłym darem myśli, rozumu, inteligencji i dzięki temu możemy poznawać nasze otoczenie, odkrywać nim, jakie ono jest. I to, że świat istnieje niezależnie od tego, co o nim myślimy, to jest fakt. On po prostu istnieje, natomiast jak o nim myślimy, już ma ogromne znaczenie. I człowiek, kierując się rozumem, musi pamiętać, że nauka, wiedza to nie są tylko fakty. Z faktami nie dyskutujemy. Także to są teorie, które są złożone z faktów i z hipotez, połączone w jakąś jedną wielką teorię, której gatunek ważności jest mniejszy. Mniej zatem doświadczeń, badań empirycznych stoi i dowodów naukowych. Jeszcze słabsze znaczenie mają hipotezy, a najsłabsze opinie pojedynczych nawet naukowców. Dlatego w medycynie, także w każdej dziedzinie nauki, wiedza jest podzielona w zależności od ilości i jakości dowodów. Musimy być tego świadomi, ponieważ bardzo wielu ludzi może powoływać się na naukę i to może być jeden ze sposobów manipulacji, bo może mówić, że nauką jest hipoteza czy jakaś pojedyncza opinia. Kierujemy się też wiarą. Jesteśmy na nią skazani, ponieważ żaden z nas nie jest w stanie dociekać wszystkich problemów naukowo-empirycznie samodzielnie. Wierzymy nauczycielowi, że odbyła się bitwa pod Grunwaldem, wierzymy na geografii, że to Ziemia się kręci wokół Słońca. Po prostu przyjmujemy to na wiarę. Jan Paweł II powiedział, że z tego faktu wynika dwie zasadnicze sprawy. Po pierwsze, musimy wiedzieć, komu wierzymy. Musimy wiedzieć, czy ten człowiek, jakie są jego kompetencje, jakie są jego intencje, co chce nam przekazać. Ale z drugiej strony musimy dokonać pewnego wysiłku, aby też poznać tą rzeczywistość w sposób samodzielny. Wiara w innym znaczeniu, wiara, która jest łaską, To jest Boże objawienie. To jest taka prawda, która została nam podarowana. Rozum ludzki nie jest w stanie dociec prawd egzystencjalnych, czyli kim jestem, jaki jest sens życia, czy istnieje Bóg. Na to pytanie odpowiada sam Pan Bóg. I to On udziela każdemu, któremu szuka, łaski wiary, czyli prawdy wlanej, prawdy ofiarowanej. I to, co poznajemy o Bogu i o nas samych, jest niezwykle zaskakujące, co przekonamy się na kolejnych slajdach. Oczywiście do człowieka docierają także takie nieprawidłowe postrzeganie świata, czyli ideologie. W XX wieku ludzie zostali pojmani przez różne ideologie, ideologię nazistowską w Niemczech, ideologię komunistyczną. We współczesnym świecie rozproszyła się ideologia neomarksistowska. Musimy ją z gruntu odrzucić, ponieważ są one zbudowane na fałszywych przesłankach. Podobnie rozwija się pseudonauka, czyli podszywa się pod nauki, natomiast nie ma tam z nauki nic, nie ma żadnych doświadczeń, żadnego myślenia. A także pukają do naszych drzwi fałszywi prorocy. Więc te trzy rzeczy musimy odrzucić. Kierujemy się jako chrześcijanie, jako ludzie wierzący, kierujemy się Bożym objawieniem, czyli tą prawdą, którą Bóg nam raczył objawić, samego siebie i nas samych sobie, oraz kierujemy się wiedzą, faktami, a więc rozumem i wiarą. I patrząc na Pana Boga, a to jest ikona Rublowa Trójca Święta, jesteśmy zaskoczeni. Nie mieści się nam to w ogóle w głowie. Otóż Bóg jest. Bóg jest i Bóg objawił się Abrahamowi na górze Synaj i powiedział swoje imię: jestem, który jestem. Jest istnieniem, jest życiem i objawia się człowiekowi w niezwykły sposób. Swój szczyt objawienia objawia w Ewangeliach w osobie Jezusa Chrystusa. Wiemy też, że Bóg jest jedyny. Nie ma innych bogów. Jest tylko jeden. Ale okazuje się, że też Bóg mówi, że jest miłością i jest miłością. I teraz okazuje się, że Bóg ma jedną naturę boską, ale posiada bogate życie wewnętrzne. Nie jest samotnikiem. Jest to trójca miłujących się osób. Ojca, Syna i Ducha Świętego, którzy ofiarują siebie sami w darze i siebie przyjmują. A więc to jest podstawa, na której możemy być przekonani, że Bóg jest miłością. Jeśli byłby sam jeden, jedyny w sensie osoby, to kogóż by kochał? Nie mógł być wtedy miłością. Natomiast okazuje się, że ma jedną naturę boską, natomiast nie jest samotnikiem. Jest stwórcą wszystkiego, co istnieje, poza złem.
Zło pochodzi od istot, które stworzył, istot rozumnych i wolnych, które odrzuciły relację z Panem Bogiem. Ten obraz chciałbym, żeby był cały czas w naszej pamięci, dlatego że my wszyscy z Niego jesteśmy, z Pana Boga, który jest miłością. Patrząc na małżeństwo, na relacje między ludźmi, na miłość, na cel naszego istnienia, czerpać będziemy garściami z tego właśnie, kim jest Bóg. Otwieramy Pismo Święte w Księdze Rodzaju i przekonujemy się, że stworzył więc Bóg człowieka. I to jest prawda. Jeżeli pytamy kogokolwiek, dlaczego istniejemy, to dlatego, że taka była wola Boża. I tu się rodzi pytanie i pewna trudność u wielu ludzi, którzy mówią, jak to jest możliwe, skoro powstaliśmy w teorii ewolucji. Prawda? Teoria ewolucji podpowiada nam, że nasze ciało ewoluowało ze zwierząt z niższych gatunków. Otóż to nasze ciało mogło tak ewoluować, czyli ciało człowieka ewoluowało do takiej postaci, jakiej teraz jest. I to jest też wola Boża. Natomiast duch otrzymujemy w momencie zaistnienia, w momencie poczęcia, aktem stwórczym Boga. Jesteśmy osobami duchowo-cielesnymi. Zarówno posiadamy ciało, które jest zbudowane z cząstek tej ziemi, jak i posiadamy duszę nieśmiertelną. To jest część nadprzyrodzona. Jesteśmy obywatelami dwóch światów. Na obraz Boży go stworzył. Też sam zwracam uwagę, że jest to dwukrotnie powtórzone. A więc, że Bóg stworzył człowieka na swój obraz. I tak, żebyśmy to lepiej zrozumieli, czy jeszcze raz to zwrócili uwagę, jest powtórzone. Na obraz Boży go stworzył. A więc mamy niesamowitą godność. Każdy człowiek na ziemi posiada godność dziecka Bożego. Nawet jeśli ją nie szanuje, nawet jeśli ją szarga. To taka jest prawda o istnieniu człowieka. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Czyli człowieczeństwo wyraża się w byciu mężczyzną i w byciu niewiastą. Po czym Bóg im błogosławił. Stworzył nas do szczęścia. Pragnie Bóg, który jest miłością, obdarować tą miłością stworzenie wolne i rozumne i pragnie, aby to stworzenie odpowiedziało tym samym. Odpowiedziało miłością. Jesteśmy stworzeni do szczęścia i u każdego człowieka na samym dnie serca leży wielkie pragnienie szczęścia. Nie ma człowieka, który nie chciał być szczęśliwy. To jest właśnie echo tego stworzenia, pierwotnego celu, do którego zostaliśmy stworzeni. Jesteśmy stworzeni do szczęścia, do odpowiedzenia miłością Panu Bogu i innym ludziom. Potem powiedział, mówiąc, bądźcie płodni i rozmnażajcie się. To jest kolejny dar. Otóż, o ile Pan Bóg stworzył pierwszych ludzi, to kolejne pokolenia ludzi pochodzą z współpracy małżonków, ojca i matki, którzy się kochają, i Boga Stwórcy. Niejako część swoich kompetencji Bóg przekazał ludziom.
Abyście zaludnili ziemię. Aby ta miłość się dalej rozwijała. Prawdziwa miłość się rozwija. Rozprzestrzenia się, jak to się czasami mówi. I uczynili sobie ziemię poddaną. To jest też ciekawe, że jesteśmy powołani do kreatywności, do tego, żeby nasze życie płonęło, do tego, żebyśmy wykorzystywali swoje zdolności, żebyśmy uprawiali ziemię, ją przekształcali zgodnie z zamysłem Bożym. Początek. To jest nasza prawdziwa natura. Tacy naprawdę jesteśmy. To jest właśnie pierwotny zamysł Boga. Pewien teolog prawosławny mieszkający w Paryżu powiedział, Włodzimierz Łoski, osoba jest nieredukowalnością człowieka do jego biologicznej natury. A więc mamy te dwa wymiary. Jesteśmy jednością, w której są te dwa wymiary, przyrodzone i nadprzyrodzone. Jesteśmy obywatelami dwóch światów. Jak się pojawił człowiek, pierwszy Adam, pojawiła się w nim pewna pierwotna samotność, jak mówił Jan Paweł II. Świat, który nas otacza, nie jest w stanie nas nasycić. Gdybyśmy zdobyli cały świat, nie uzyskamy szczęścia, nie będziemy szczęśliwi. Widzimy też, że tylko człowiek może panować nad ziemią. I ta samotność jest wstępem do wejścia w relację. Dlatego pojawia się Ewa, która zostaje ofiarowana Adamowi, tak jak Adam zostaje ofiarowany Ewie. Człowiek ma naturę męską i żeńską. Takie ma człowieczeństwo natury. Są równi, dopełniają się, są zaproszeni do komunii osób. I ta komunia osób, Ewy i Adama, mężczyzny i kobiety, jest prawdziwym obrazem komunii, jaka istnieje w Trójcy Świętej. Tak powinno być. Mężczyzna rozumie lepiej siebie, tym lepiej siebie rozumie, im głębszą i pełniejszą więź tworzy z kobietą. I odwrotnie. Kobieta siebie lepiej rozumie w relacji do mężczyzny. Człowiek otrzymał łaskę, to jest pewna zdolność, o której za chwilę będę mówił, świat oraz drugiego człowieka. Tutaj jest taki schemat, kim jesteśmy. Sam wymyśliłem go, żeby lepiej zrozumieć. Taki jest mój sposób na naukę, że rysuję sobie schematy. Człowiek jest jednością duchowo-cielesną. Ten trójkącik odwrócony do góry nogami. To jest, ma wyobrażać człowieka, który ma duszę nieśmiertelną i część przyrodzoną, naturalną część cielesną. W tej części przyrodzonej możemy wyróżnić ciało, geny, dziedziczenie. W genach jest zapisana informacja o naszej budowie, o naszym funkcjonowaniu. Mogą pojawić się pewne błędy genetyczne, stąd pojawiają się choroby, między innymi zespół Downa.
Już w momencie zapłodnienia pojawia się nasza płeć, w zależności od tego, jaki plemnik dotrze do komórki jajowej, X czy Y, to już w momencie poczęcia decyduje się nasza płeć męska bądź żeńska. Posiadamy zmysły, 5 rodzajów zmysłów, dzięki którym możemy się kontaktować z rzeczywistością. Tkanki, narządy, które będziemy omawiać później, narządy rozrodcze, narządy typu, narządy, układ endokrynologiczny, układ krążenia. To wszystko konstytuuje nasze ciało, naszą somę. Jeżeli ciało przestaje funkcjonować prawidłowo, pojawiają się dolegliwości, na przykład bóle brzucha, to idziemy do lekarza. Wiemy, co to jest zdrowie ciała, co to jest choroba ciała i lekarz jest tym człowiekiem, który jest przygotowany do znalezienia chorób w ciele. My szukamy w tkankach, narządach i komórkach. I bardzo często się zdarza, że szukając tych chorób ich nie znajdujemy. Jeżeli znajdziemy na przykład chorobę wrzodową, nadciśnienie, cukrzycę, jesteśmy w stanie pomóc. Jesteśmy w domu. Właściwie diagnoza nas ukierunkowuje od razu na terapię. Ale często się zdarza, że nic nie znajdujemy. I pacjent się nas pyta, jak to jest możliwe, że ja cierpię, mam autentyczne dolegliwości, natomiast okazuje się, że ciało jest zdrowe i lekarz jest bezradny. A to dlatego, że mamy głębiej wymiar psychiczny człowieka, wymiar emocjonalny i istnieje bardzo wiele chorób, których przyczyna tkwi w psychice, emocjonalności, a efektor to jest tylko ciało, jest tylko efektorem tego cierpienia. W psychice mamy trzy wielkie przestrzenie. To jest zachowanie, nasza postawa, nasze nawyki, jak się zachowujemy. Drugi wymiar to są uczucia, to są emocje, które informują o naszym stanie życiowym. Wszystkie, chociaż dzielimy je na negatywne i pozytywne, w zasadzie wszystkie one są pozytywne, bo one informują nas, co się z nami dzieje. I nie możemy manipulować uczuciami. To jest też bardzo ciekawe, że uczucia są ukryte w mózgu, w takich starszych częściach mózgu, w układzie limbicznym. Nie mamy na nich wpływu, w zasadzie kora nie ma na nich wpływu. Jeżeli mamy nieudane życie, jeżeli mamy nieudane relacje, jeżeli nasze życie idzie w złym kierunku, pojawia się w nas jakieś cierpienie, pojawia się smutek, pojawia się jakieś bliżej nieokreślone niepokój i nie jesteśmy w stanie nad tym zapanować. Bardzo często w takiej sytuacji ludzie sięgają po papierosa, sięgają po alkohol, sięgają po słodycze, po pornografię, aby obniżyć to palące napięcie. Tak też między innymi rodzą się różne uzależnienia. No i mamy myśli, różne przekonania, schematy myślowe. Jeśli chodzi o pełnię zdrowia psychicznego, to już potrafimy sobie wyobrazić, to jest człowiek, który ma zbilansowane uczucia, prawidłowo sposób myślenia i zachowania dostosowany do jakichś reguł. Natomiast jeżeli psychika wysiada, to idziemy do psychiatry, do lekarza, który stawia diagnozę, ale czy bardzo często terapeuta. Najbardziej popularną i najbardziej udowodnioną metodą leczenia terapeutycznego jest metoda behawioralno-poznawcza.
Ta metoda jest udowodniona, ma bardzo dużo, rzeczywiście się w dalszym ciągu rozwija, jest eksperymentalnie potwierdzona. Metoda ta polega na zmianie naszych myśli, przekonań, zmiany nasze zachowanie, obniża napięcie emocjonalne, obniża lęk. Bardzo wiele różnych terapii są słabo udokumentowane w badaniach, często niepotwierdzone są ich wyniki i okazuje się w wielu opracowaniach, że nie tyle metoda jest tutaj ważna, terapeutyczna, co sama osoba terapeuty. I teraz wchodzimy w trzeci wymiar, ten wymiar nadprzyrodzony, w duszę nieśmiertelną. Tutaj ona jest celowo narysowana jako największa, dlatego że ma właściwie dla naszego szczęścia, dla naszego życia decydujące znaczenie. To od naszego wnętrza, jak nazywał Jan Paweł II, od naszego człowieka wewnętrznego, będą decydowały się nasze losy teraz i po śmierci. Będą się decydowały nasze losy, czy będziemy szczęśliwi, czy nie. Pan Bóg wyposażył nas w taką właściwość, takie narzędzie duchowe, jako wolną wolę. Rzeczywiście jesteśmy wolni. Możemy zrobić wszystko, co chcemy. Możemy dokonywać wyborów. Nie wszystkie wybory są właściwe i są prawidłowe i prowadzą do szczęścia. W związku z tym mamy drugie narzędzie ducha, to jest rozum. Rozum tu nie rozumiany jest jako inteligencja. Tutaj jest to narzędzie duchowe służy nam po to, żeby odkrywać prawdę, żeby zrozumieć, co jest dobre, a co jest złe. Aby wola poszła za tym, co jest dobre. Abyśmy byli szczęśliwi, abyśmy budowali właściwe relacje. Istnieje też sumienie, to jest taka część w naszym wnętrzu, które to jest taki cichy głos Pana Boga, który nam podpowiada, czy przestrzega przed niewłaściwym postępowaniem.